Taką gierkę chyba kojarzycie. Ale czy taką kojarzycie? Jest to oczywiście Balatro. Jeżeli w ogóle nie słyszeliście o grze Balatro, no to nie wiem, co wy robicie, jeśli chodzi o gry. Czy wy w ogóle w nie gracie i się nimi interesujecie? Ale dobra, faktycznie, może przyjmijmy, że nie graliście. I zamiast tłumaczyć przez dziesięć piętnaście minut wszystkie mechaniki, które występują w tej grze, to wystarczy przeczytać opis na Steamie. Pokerowy roguelike Balatro to hipnotyzująco wciągająca gra z mechaniką budowania talii, w której zagrywasz niedozwolone pokerowe ręce. Odkrywasz jokery odmieniające bieg gry i budujesz ekscytująco miażdżące kombinacje. I to faktycznie jest roguelike, który jest karcianką. Jak macie już dosyć ogólnie tematyki karcianek, bo gier takich ostatnie lata wychodziło dużo, niektóre po prostu już się pozamykały i były niewypałem, niektóre są rozwijane po dzień dzisiejszy, chociażby Hearthstone, to jednak jest to całkowicie inna gra. I to, że w ogóle ta gra może przypominać, no, chociażby zwykłego pokera. I tutaj nie obyło się bez kontrowersji przy premierze tej gry, bo w niektórych e, krajach, czy też na niektórych platformach, bez takiego zagłębienia się ogólnie, co to jest za gra i co ona tam zawiera, określono, że okej, tam są karty, czyli hazard, czyli poker, czyli nielegalne. I przez to ta gra miała nawet ograniczenia przez krótki czas na początku, jakieś absurdalne, że to jest tylko dla pełnoletnich. No i ta gra oczywiście nie ma nic wspólnego z hazardem, poza tym, że no w hazardowym pokerze, jak i w tym pokerze no są karty. Ale tak naprawdę cała reszta to jest rozkmina dotycząca mechaniki. Mechaniki, która zresztą nie jest jakoś skomplikowana i jak sobie popatrzycie i pogracie w tą grę trochę, to stwierdzicie, że ta gra spokojnie mogła wyjść nawet na Komodorkę, na Atari. W końcu tam też były karty, trochę grafiki dwa D i różnego rodzaju operacje matematyczne. I to wszystko tutaj też jest. Ale najważniejsze jest to, że ten tytuł możecie przechodzić dziesiątki, a nawet setki razy i każdy kolejny raz będzie inny, ponieważ tu sami w każdym podejściu budujecie od zera talię i tą talię później boostujecie tymi jokerami, które są widoczne na ekranie i każdy z tych jokerów w inny sposób mnożnikuje. Możecie zrobić talię, która będzie przede wszystkim nastawiona na pary, albo na full, albo na zbieranie czwórek, karety, albo wywalicie wszystkie kiery, trefle i tak dalej, nie wiem, będziecie na piki tylko grać, tylko piki będą i tylko nimi będziecie zdobywać punkty. Możliwości jest tutaj multum. Dlatego ta gra, moi drodzy, zdobyła na ostatnich The Game Awards trzy, jeśli dobrze pamiętam, nagrody. No już była dosłownie o krok od zdobycia no gdzieś tam nagrody roku. Chociaż są jeszcze niektóre tutaj plebiscyty, w których może wygrać. I jednym z nich jest na przykład rozdanie nagród Steam, które zresztą niebawem będzie. I gra, która się wydawała, moi drodzy, no być grą, która przejdzie bez echa. Po prostu jakaś niezależna produkcja, twórca sobie zrobił jakąś gierkę dwa D, może komuś się to spodoba, może trochę zarobi, może to będzie ten wielki, wielkie marzenie o sukcesie game dewelopera. Nawet ostatnio wyszła także wersja mobilna, gdzie możecie sobie pograć na telefonach. Bardzo fajnie zresztą się gra. I tutaj się pojawił ciekawy pomysł, ponieważ twórca zaczął rozmawiać z innymi twórcami innych tytułów i zaczęli się, moi drodzy, dogadywać. I tak tutaj się pojawił na przykład po dogadaniu w grze Balatro zestaw fajnych pakietów skinów.
Na przykład możemy wymienić sobie piki w naszej talii wizualnie, na przykład na piki wiedźmińskie. I tutaj mamy Geralta jako króla, tutaj mamy Yennefer jako królową, jako damę, no i Walet, no i mamy tutaj Jaskier. Mamy także cyberpunkową talię, no i tutaj to też jest ważny temat. Oprócz tego mamy także Shovel Knighta, Don't Starve. Jeżeli chcemy kiery, to mamy tutaj Among Usa, mamy Binding of Isaac, Cult of the Lamb, Divinity Original Sin dwa, no i możemy wejść na trefle, proszę bardzo, Potion Craft, Warframe, tutaj mamy Vampire Survivors i Slay the Spire, a w Karo mamy Stardew Valley, Enter the Gungeon, one thousand Resist czy Dave the Diver. No i w przypadku mniejszych tytułów, no to taka wymiana działa oczywiście korzystnie na obydwa. Ale tutaj, moi drodzy, jak zauważyliście, był zarówno Wiedźmin, jak i Cyberpunk. To są przecież ogromne, międzynarodowe hity. I tak jak w przypadku Cyberpunka mamy tutaj figury króla, damy oraz waleta, czy też dupka. Mamy oczywiście trzy takie karty z wizerunkami właśnie postaci z Cyberpunka. No to jeszcze jest jedna ważna rzecz, ponieważ w tej grze są najważniejszymi jokery. I tych jokerów mamy bardzo dużo, ale taki podstawowy wizerunek jokera to jest właśnie ten joker, moi drodzy, czyli tak wyglądający, można powiedzieć, pajac. Jokerów mamy tutaj bardzo dużo, karty także są różnorodne, a każdy z nich daje troszkę inne działanie na naszą talię. Chociażby na przykład niektóre dają żetony jako gotowe punkty, niektóre dają punkty mnożnikowe, niektóre potrafią generować pieniądze, kiedy to tylko coś wykonamy albo zagramy jakiś rodzaj karty. Niektóre potrafią e, ładować inne, niektóre działają tymczasowo, niektóre się aktywują w określonych momentach, a niektóre pasywnie przez całą grę dodają bonusy. I tutaj, moi drodzy, pojawia się też tematyka oczywiście cyberpunka, no bo jak powiedzieliśmy o tym, że się wymieniają pomiędzy sobą i pozwalają jednej grze na umieszczenie czegoś w drugiej, no to ciekawe, czy coś dodali w Cyberpunku z Balatro. I w najnowszej aktualizacji dwa przecinek dwa, w której, no może słyszeliście, może nie, dodano różne takie kosmetyczne rzeczy. To, że jest więcej kosmetyki i modyfikacji własnego ciała, możecie sobie jakiś tam makijaż zrobić, więcej fryzur, jakiegoś malowania paznokci. Możecie także pomalować sobie samochód, nawet w trakcie jazdy i mnóstwo różnych tego typu właśnie detali wizualnych. Szczerze mówiąc, to nie są rzeczy, dla których warto jest całkowicie od nowa zaczynać grę. Nie, nie, nie. Jeżeli macie gdzieś save'a, macie grę zainstalowaną, z ciekawości ściągnijcie update, no sobie zobaczcie. Ale jeżeli na przykład chcecie i maksujecie sobie gry i uwielbiacie robić także poboczne zadania, to tutaj, moi drodzy, możecie zrobić ciekawe zadanie związane z Balatro. I w jaki sposób uzyskać dostęp, w jaki sposób rozpocząć to zadanie związane z Balatro? Jest to dosyć proste, chociaż nie każdy od razu może na nie trafić, ponieważ po zainstalowaniu aktualizacji i odpaleniu gry, no będziecie musieli tak jakby poczekać w grze trochę i do tego najlepiej jest po prostu się przespać, najlepiej z jeden, może nawet dwa dni Ja zawsze dla pewności robię taką podwójną tutaj drzemkę w grze. Nic w grze nas nie budzi, nic w grze nas nie goni. A następnie po spanku musicie odczekać trochę, może to być minuta, może to być kilka minut i powinniście otrzymać na wasz telefon S M S. S M S powinniście dostać od Jima B o nazwie Wielkie Łowy. I jeżeli ktoś chce samemu sobie to zadanie zrobić, i polecam serdecznie, jeżeli jesteście graczem, zróbcie to samemu. To jest taki quiz trochę na zasadzie, czy znasz dobrze grę, czy znasz dobrze mapę. Coś jakby GeoGuessr, wiecie, tylko że w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jeżeli jesteście jakimś twórcą internetowym, jak streamerem, to polecam to też zrobić, ale przy pomocy także widzów, którzy też będą wam podpowiadać, próbować rozwiązać tą zagadkę. Ale jeżeli będą wam podpowiadać od razu, gdzie to jest konkretnie, no to też będzie bez sensu. Natomiast przejdźmy do rozpoczęcia tylko tego zadania. Jak to zostało, moi drodzy, tutaj wprowadzone. Uwaga, uwaga! Nieokiełznana banda jokerów opanowała Night City. Ukrywają się na widoku i kombinują, jak opanować hazardową scenę miasta. Wyrusz na niezapomnianą przygodę i pomóż je wytropić. Sława i bogactwo czekają. Przygoda, mówisz? Wchodzę w to. Pora zacząć łowy. I to, moi drodzy, jest pierwszy screen, który otrzymacie. To jest jedyny, który na tym materiale pokażę w całości bez cenzury, ale mniej więcej już wiecie, o co chodzi. Będziecie dostawać screen. Jak widzicie, na screenie jest także zaznaczony tam w rogu, e, Joker i macie się domyślić dokładnie, w którym miejscu zostało zrobione to zdjęcie, a następnie w to miejsce jechać. I w ten sposób, moi drodzy, zaczynacie przygodę. Będzie tam dziesięć kart do zebrania, czyli dziesięciu Jokerów do zebrania. No w Balatro ich jest dużo więcej. E, każdy z nich będzie w innym miejscu, każdy z nich będzie no, w różnych dzielnicach, w różnych miejscach, w różnych budynkach, albo na zewnątrz, albo wewnątrz. Naprawdę, tych miejsc jest dużo różnych. E, no i generalnie tutaj też nie chcę wam od razu pokazywać w tym materiale jak, gdzie, co. Jednakże, jak to już wszystko, moi drodzy, zdobędziecie, czyli no jakimś cudem wam się uda wszystkie dziesięć miejsc odwiedzić, wszystkie dziesięć kart zebrać, no to czeka was nagroda. Jak nie chcecie wiedzieć, jaka jest nagroda i chcecie, żeby to była niespodzianka, to skipnijcie sobie teraz jakieś trzydzieści sekund do przodu, ale ja wam pokażę generalnie, co dostaniecie teraz. Oprócz oczywiście samej satysfakcji w grze, w jakiegoś, można powiedzieć, osiągnięcia, że zrobiliście zadanie, dostaniecie taką oto, e, koszulkę. Jest to koszulka Joker z Night City z bardzo fajnym emblematem właśnie nawiązującym do gry Balatro, która zresztą na mojej postaci, którą przerobiłem też pod względem wizualnym, bo to też można robić w Cyberpunku Ripperdoka ostatnio, no, prezentuje się tak. Postarałem się tutaj upodobnić do tego Jokera z koszulki. A drugą rzeczą będzie małe trofeum, które zresztą tutaj sobie w naszym mieszkaniu wyląduje.
Dokładnie tutaj karty, które są także w Balatro jako skiny w naszej talii, czyli mamy tutaj karty z Cyberpunka w Balatro. I muszę wam powiedzieć, że naprawdę warto zrobić sobie to zadanie, chociaż nagroda nie jest jakaś imponująca, bo wiecie, to nie jest przedmiot, którym będziemy strzelać, to nie jest snajperka, to nie jest samochód, ale to jest coś takiego, wiecie, no jest kosmetyczny przedmiot. Ale sam fakt tego, że na przykład uwielbiam Balatro i uwielbiam Cyberpunka, powoduje, że fajnie jest zrobić ten quest. Dodatkowo jest to chyba jedyny quest w tej grze, mogę się mylić, który faktycznie bada naszą wiedzę dotyczącą gry, mapy, znajomości mapy i tutaj nie ma żadnych podpowiedzi i możliwości podpowiedzi, słuchajcie, ze strony gry. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, co mam zrobić, no weź mi podpowiedz i dostaniesz koordynaty. Nie. Nie ma nigdzie na mapie, moi drodzy, konkretnych informacji. Mało tego, zresztą wiecie, jak w Cyberpunku wygląda mapa. To jest taki rzut od góry, nawet jednokolorowy i tam nie ma, tak jak na Google Mapsach, konkretnych budynków, placy zabaw i tak dalej, parków widocznych, więc pozostaje wam rozkmina, czy przypominacie sobie właśnie, jak wyglądała rozgrywka, czy odwiedzaliście dużo fajnych, ciekawych miejsc podczas rozgrywki, czy jednak przelecieliście przez tą grę e, tak liniowo. I to jest moim zdaniem bardzo fajna kooperacja. Chciałbym więcej w tego typu grach, czyli jakaś jedna gierka z drugą nawiązuje współpracę, umieszcza, nie wiem, jakieś skiny, jakieś nawiązania. W przypadku tego Balatro to są tylko skiny. Tam nic więcej nie ma, bo to te karty oprócz wyglądu nie zmieniają swojego zastosowania, swojego działania. I ja to robiłem przy pomocy widzów, to znaczy starałem się nie czytać ani nie dopuszczać do tego, żeby ktoś mi wprost powiedział, gdzie to jest. Ale generalnie gdzieś tam rozkminialiśmy, jak inni widzowie mieli jakieś inne rozkminy i pamiętali trochę inaczej rozgrywkę, to próbowaliśmy rozkminiać, czy to jest w tej stronie, czy po tamtej stronie miasta. Błądziliśmy, szperaliśmy i to trwało u mnie około dwóch godzin, więc takie zadanie zeszło mi około dwóch godzin. Ale wiecie, dwie godziny przy pomocy osób dodatkowych. Więc nie wiem, jak wy będziecie totalnie to solo robić, może to wam dłużej zejdzie. No chyba że wejdziecie na Reddita, czy w Google wpiszecie, to już na pewno będą od razu odpowiedzi i będą konkretnie miejsca pokazane. Polecam sprawdzić sobie Cyberpunka, jak dawno nie graliście, dużo się zmieniło w tej grze. Polecam także grę Balatro, bo też warto w nią zagrać, naprawdę potrafi ona wciągać i, i to dosłownie. Bo ostatnio się mówi też o Balatro, że to jest taki trochę nałóg. Co prawda, wiecie, ten prawdziwy nałóg, jakim jest granie w pokera na pieniądze, hazard, to jest coś, do czego definitywnie nie zachęcamy. Ale to, że ta gra wciąga, moi drodzy, swoim gameplayem, możliwościami, regrywalnością przede wszystkim. Ta gra jest potężnie regrywalna. Zachęcam, żebyście sprawdzili tą grę, czy to w wersji mobilnej, bo to na telefony też wyszło, czy to w wersji na Steamie. A jak ktoś by chciał zaoszczędzić, to w tym momencie link dam wam w opisie. Jest to mój reflink. E, Ponad cztery dychy, około czterech dych chyba gra na G dwa A kropka com, czyli u sponsora mojego kanału znajdziecie, e, więc śpieszcie się, bo jak będą wykupione te najtańsze, to później będą tylko te trochę droższe i to tam różnie bywa z tą opłacalnością, więc kto pierwszy, ten lepszy. No i co, widzimy się w kolejnym materiale, ja uciekam grać. E, na moim streamie oczywiście w Balatro też pogrywam od czasu do czasu, także wpadajcie na Twitcha, Twitch T V bonkol od rana do, e, tam siedemnastej, e, czasami osiemnastej też ten stream leci, a potem jakbyście chcieli zobaczyć te gierki w Balatro, a czy w Cyberpunka, czy w inne gry, to jest to na bonkol Live na drugim kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się i miłego grania. Uważajcie na Jokera.